Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Miał być Jelcz, więc jest Jelcz. Nie byle jaki Jelcz, bo Jelcz toruński, sto dwadzieścia M. Y, oczywiście piktogram jest zły, bo to jest sto dwadzieścia M M dwa, piktogram jest e, jak gdyby opisujący, że ma Mielec, który spełnia normę Euro trzy, a ma Mana, który spełnia normę Euro dwa, ale nie o tym my dzisiaj, bo my dzisiaj w zasadzie o e, no właśnie o tym. No właśnie o tym. No i w tej chwili ja powiem tak. Yy, w tym filmie zastanawiam się, czy wyłączyć komentarze. Yy, oczywiście każde obraźliwe komentarze, które godzą w dobre imię Ukrainy, będą kasowane. Yy, bo znacie moje zdanie na ten temat. Ja sobie nie pozwolę, żeby ktokolwiek obrażał yy, na moim kanale yy, te osoby. Więc generalnie jest tak, że yy, wasz problem. No ale dobra, i my dzisiaj sobie właśnie troszeczkę powiemy o pomocy humanitarnej, o wozach, które poszły w ramach pomocy, między innymi o toruńskich Jelczach. Odpalmy sobie wóz i za chwilę będziemy jechali, tylko trzeba poczekać, aż się nabije powietrze. No i w zasadzie za dwie, za dwie minuty mamy odjazd, więc tak to wygląda. Dobra, pozamykajmy sobie drzwi. O, mówię, to już nowszy wóz. Yy, o toruńskich Jelczach jako tako zrobił materiał Mirek Niskopodłogowiec, więc ja nie zamierzam, yy, nie zamierzam yy, dublować się z Mirkiem pod kątem opowieści o rysie historycznym, kiedy były sto dwadzieścia M M dwa, kiedy sto dwadzieścia M przez trzy, kiedy jakie, które. Yy, no w tej chwili ja myślę, że może sobie akcji yy, Toruń yy, sto dwadzieścia M dla Łucka. Yy, więc yy, powiem szczerze tak. Yy, jeżeli chodzi o wycofanie Jelczy w Toruniu, to wycofanie Jelczy w Toruniu, znaczy symboliczne pożegnanie Jelczy miało miejsce w, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, yy, a we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego yy, w zasadzie to akcja się zakończyła w środę czternastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Yy, Autobusy miasto Toruń przekazało miastu partnerskiemu Łuck e, autobusy z serii Jelcz sto dwadzieścia M. I teraz tak, e, pięć autobusów marki Jelcz i to były tak, trzy typu sto dwadzieścia M przez trzy, czyli manualne, i dwa y, takie jak jedziemy, sto dwadzieścia M M dwa, czyli numery boczne pięćset dwanaście, pięćset szesnaście. Y, ja jeszcze zaraz, y, zaraz y, zobaczymy na T W B, dlatego na chwilę ruszymy z opóźnieniem, zobaczymy na T W B, żebym ja dokładnie powiedział, czy rzeczywiście one były tam w takim osprzęcie, jak ja mówiłem, bo resztę wiem, ale tutaj no jednak musimy sprawdzić, żeby nie było później, że mam jakieś błędy merytoryczne, bo później ktoś powie, że, że, że się nie przygotowałem. Yy, tak.
To są Jelcze po dwutysięcznym, czyli nowsze. W, w, jeszcze w, w międzyczasie powiem, że autobusy pojechały z pomocą humanitarną. Między innymi, e, między innymi podobno była taka lista przesłana z Łucka do Urzędu Miasta Toruń przez stronę ukraińską. Podobno były to jakieś śpiwory, karimaty, odzież, e, menażki, e, środki higieniczne, kosmetyki, żywność. E, no i trzynastego września nad ranem wozy wyjechały z Torunia. E, kierowcy z M Z K Toruń przyjechali na bazę na Grygowej do M P K w Lublinie. No i po noclegu w Lublinie, tak, na Jahodyn do Rochusk i zostały przekazane i w tej chwili y, tam je przejęli kierowcy, powiedzmy sobie łódzcy. No autobusy, tak, rzeczywiście to są trzy trzysta dwadzieścia M przez trzy yy, manualne, czyli Mielec F P S Tczew dwa z dwa tysiące dwa, jeden dwa tysiące trzy i dwa Many plus Wojty yy, z dwa tysiące dwa i dwa tysiące trzy. Do, nie pomyliłem się z tymi numerami bocznymi, ale jedziemy. Yy, my jedziemy już właśnie Manem, więc, yy, więc tak to wygląda. Yy, ale dobra, no i co, co z tymi Jelczami dalej? No bo autobusy zostały przekazane do Łódzka, do Miejskiego Przedsiębiorstwa w cudzysłowie Komunikacji, bo to się tak nie nazywa, tylko się nazywa... Yy, no i coś tam się zacięło. Łódzkie w cudzysłowie M P K nazywa się, poczekajcie, yy, Ludzkie, yy, Boże, jak to było? To się nazywa Łódzkie yy, Przedsiębiorstwo Elektrotransportu, czy jakoś tak. Yy, to się tłumaczy Łódzk Electric Transport Company. Tak, tak po angielsku. Bo tak, tak, tak się legitymują na jakiś tych, a dokładnie, e, dokładnie to będzie, e, dokładnie to będzie e, przedsięb-, no, przedsiębiorstwo elektrotransportu. Już nie, nie wnikajmy w to, bo to tam bezsensowna wiedza, także, znaczy nie bezsensowna, ale jak ktoś chce, to se zgłębi i tak, no wiadomo o co chodzi. No ale yy, do Łódzka trafiły też Solarisy Urbino dwanaście z, yy, ko-, z Wilna. Yy, z, Ko-, z Kowna, przepraszam, oczywiście, że z Kowna, tak? Z Kowna? Te Solarisy, co były montowane w Krakowie w M P K. Dobrze mówię, że z Kowna one były, nie z Wilna? Chyba tak. No ale w każdym razie yy, autobusy trafiły. Tak, z Kowna. Eee, w Wilnie nie, nie było takich Solarisów.
Chociaż nie, moment. Nie, z Kowna chyba. Zaraz, jeszcze widzicie, tak się zestresowałem przed nagraniem, że, że nawet nie wiem, skąd te Solarisy były, a jechałem takim. Tak, z Kowna, oczywiście, że z Kowna. Czerwone Solarisy, rocznik dwa tysiące cztery, yy, z silnikiem D A F-a już. Jechałem. Ale dobra, co, co, co miałem mówić? Że yy, teraz dochodzimy do yy, powiedzmy marca, mówiąc najoględniej, dwa tysiące dwudziestego trzeciego i okazuje się, że toruńskie Jelcze nie jeżdżą liniowo. Dlaczego? Dlatego, że w Łucku jest tak, że yy, autobusy przekazane jako pomoc humanitarna nie mogą być eksploatowane jako komunikacja zarobkowa. Więc yy, na początku wozy woziły pomoc z granicy, więc jeździły przez Kowel, yy, znaczy tak z Dorohuska przez Kowel do Łucka i później dalej. Na bazie było przeładowywanie na jakieś ciężarówki. Yy, tam podobno też był jeden kurs z Usti-Luk, tak, Włodzimierz Wołyński, Uściług, Zosin, te sprawy. Ale yy, co dalej? No i jak pomoc humanitarna się taka typowa skończyła, to dwa autobusy, te automaty podobno jeździły jako przewozy pracownicze. Bo y, jest tak, że trolejbusy w Łucku się zaczynają o piątej rano chyba kursowanie, albo o szóstej. I jest tak, że początkowo te Jelcze jeździły zamiast marszrutek małych Bogdanów na pracowniczych e, kursach. Po prostu przywoziły rano kierowców, e, ten i odwoziły. E, I no mówię, jako pracownicze. No ale teraz pracownicze z powrotem są, e, z powrotem są chyba e, marszrutki, Bogdany. Albo jakieś, no Bogdany, bo to chyba tam Bogdany mają, czy tam jakieś etałony, ale to, ale to tam e, zaraz można zobaczyć w sumie, co oni mają. No i w sumie na pracownicze nie było sensu ganiania, ganiania yy, Jelczy, więc Jelcze stoją i czekają na lepsze czasy. Czy Jelcze zostaną yy, przeznaczone na części do trolejbusów? Pewnie tak, dlatego że dopóki się prawo nie zmieni dla tych Jelczy, to Jelcze będą stały, a sto dwadzieścia trolejbusowe z Lublina yy, będą się coraz bardziej eksploatowały. I to jest dla Łucka, można powiedzieć, moim zdaniem sytuacja idealna, że te Jelcze z Torunia zostały przekazane takie, a nie inne. Bo mówię, szyby i cały osprzęt poza osprzętem elektrycznym, ale most nawet, osie, nie wiem, elementy jakiejś konstrukcji, to jest dokładnie to samo, co w tych trolejbusach, co eksploatują, więc w razie czego na luzie można, na, na, na spokojnie można te części y, z tych wozów y, dać na jak to się nazywa, na, na trolejbusy. Patrzę marszrutki, jakie są. Tak, są Bogdany A zero dziewięć dwieście dwa, czyli te takie na Isuzu standardowe. A, jeszcze mamy Bogdany A sto czterdzieści cztery, autobusy normalne, w sensie w normalnych rozmiarach, takie jak między innymi w Kijowie czy, czy w Gruzji jeżdżą. Yy, ale to, to Bogdany te A sto czterdzieści cztery to, to takie troszeczkę anty, anty coś. No ale dobra, niemniej jednak my sobie mamy Jelcza. Yy, no można powiedzieć, że w Toruniu te autobusy jeździły do końca i w Łucku też będą jeździły do końca, bo w Toruniu niestety determinowała je wysoka podłoga i to był minus, dlatego że w Toruniu niestety to był jak na takiej skali miasto głupi zakup wtedy, bo yy, wiadomo było, że autobusy z niską podłogą są przyszłością komunikacji miejskiej, a wysoka podłoga to było takie obniżenie kosztów. No oczywiście jeżeli by szedł ten trend, że się eksploatuje autobus do, do powiedzmy do tak zwanej śmierci technicznej, a nie do trendów, to te Jelcze by pojeździły do końca świata. Tylko że problem właśnie z nimi był taki, że, yy, że no mówię, no wysoka podłoga, już zaczęli kręcić nosem, bo tam i, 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 i ten, i many zaczęli wycofywać, chyba tak pojedyncze, najstarsze i w ogóle to tam taka sytuacja się zrobiła, że, że Jelcze, Jelcze mogłyby jeździć, ale, ale nie mogłyby jeździć w sumie, bo, bo, bo się kłócą z wizerunkiem miasta. To i tak jest tak, że te Jelcze takie, no to mówię, materiał Mirka Czerlińskiego, niskopodłogowca, yy, o Jelczach w Toruniu to jest majstersztyk i to naprawdę warto obejrzeć, bo, bo teraz z przyjemnością nagrywam ten odcinek, co nagrywam w tej chwili, bo, bo, bo gdzieś tam też yy, dziedzictwo tego istnieje, można powiedzieć. Więc jest tak, że jedziemy sobie Jelczem i ten Jelcz jest yy, wyposażony dobrze, bo manualne wozy, no to jednak, no nie, no to manualne wozy, wiecie. Ale te dwa Jelcze, Man plus Voight dwa tysiące trzy, spełniające normy ten, to naprawdę nie są złe wozy, tylko troszeczkę może przestarzałe wizualnie. No zobaczcie, tutaj się jedzie po prostu, no gdyby nie ta niska podłoga, tak? Znaczy gdyby była ta niska podłoga, to by było inaczej, ale to ja się nie mogę po prostu, cały czas to powtarzam, ale nie mogę się pogodzić z tym, że w Polsce powywalali wszystkie wozy, które były wysokopodłogowe i dobre, kosztem dziadowskich niskopodłogowców, yy, no mówiąc dyplomatycznie, yy, że tak powiem, yy, Ursus Bus już nie istnieje. Kto odczyta ten szyfr, to yy, oczywiście wie, że chodzi o Lublin.
Nie no, w Lublinie, mówiąc szczerze, to też nie wolno się bać tego powiedzieć. Mieliśmy też cztery Jelcze z podobnych czasów i to jeszcze wszystkie były w automacie. Były dwa w zestawie, tak jak tu, i dwa były Mielec plus Z F. I to były wozy też niero-, nierozwalalne, można powiedzieć. I na pracowniczych jeździły później i ten. I, i co? I też był trend, że wysoka podłoga, wycofujemy, bo są B. I tak samo było w innych miastach, tylko że w Lublinie i w Toruniu to zrobili najpóźniej jak się dało, powiedzmy w tej chwili, czyli dwa tysiące dziewiętnasty, tak? Czy w, czy w, Toru, w Toruniu, oczywiście w Toruniu później dużo. Ja mówię o Lublinie, że w tej chwili, że dwa tysiące dziewiętnasty yy, zamieniono cztery Jelcze na te Ursusy City Smile, co są. No nie powiem, żeby to było dobrze, no ale to nie mi oceniać. Yy, po prostu wystarczy się przejechać w tej chwili Ursusem i powiedzieć, czy lepiej by było wysokopodłogowym Jelczem, czy Ursusem, bo oczywiście dla pań z zakupami lepszy będzie Ursus, ale dla osoby racjonalnie myślącej i lubującej się w komforcie i w nietrzeszczeniu wnętrza, to też będzie Jelcz, bo Jelcz no dobrze był zmontowany. No co by nie mówić, to wozy, co wozy nie były ergonomiczne, ale zmontowane były bardzo dobrze. Już pół, oczywiście pod koniec, bo ja nie mówię o Jelczach z lat dziewięćdziesiątych, bo tego akurat nie można powiedzieć, ale Jelcze czy Mastero, czy, czy Supero już później, czy wozy ze zdjęcia w cudzysłowie, to już musiał Jelcz być trochę konkurencyjniejszy i lepiej robić wszystko. No ale dobra, to zresztą nie mój problem. Yy, ja liczę, że yy, będzie Jelcz z Łucka trolejbus lubelski yy, ściągnięty na zabytek i będzie można w Łucku obserwować, no powiedzmy, ro, znaczy ulepszanie techniczne tych wozów, bo y, do tej pory było tak, że nie było części do Jelcza. Yy, a i, no i trzeba było robić jakieś tam własne, czy ze starszych Jelczy, które były kasowane, jakieś patenty implementować, czy, czy szyby, czy, czy wszystko. A liczę, że teraz w momencie awarii Jelczy sto dwadzieścia M, yy, na przykład Samów z dwa tysiące piątego szóstego, czerwonych trzech, lubelskich, yy, które mam nadzieję pojeżdżą długo i jako jedne z ostatnich wozów, które zostały wyprodukowane przez M P K Lublin, pomijając Mastero, które stoją, bo muszą stać w M P K i skasowanego Maza. Ostatnie wozy z prawdziwego zdarzenia, które są nierozwalalne i jeżdżą, jeszcze będą jeździć, to są właśnie te trzy czerwone Jelcze. osiem, trzy, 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 cztery i trzy, pięć, yy, które powstały, mówię, dwa tysiące piąty, szósty.
Także w M P K. Także to są wozy, które liczę, że w momencie awarii będą miały części przekręcane z toruńskich, na przykład szyby przeklejane, drzwi, nie wiem, no wyświetlacze nie, bo wyświetlaczy tam nie używają. Eee, ale mówię, wszystko, co się będzie psuło, to liczę, że w tych Jelczach będzie chociaż miało części z tych Jelczy, na przykład z jakiegoś manuala, któregoś z tych i żeby było lepiej, tak powiedzmy sobie. Żeby one były w lepszym stanie, żeby później na zabytek ratować. No to już, czy, czy kratownica się popsuje, to już nie mamy na to wpływu i czy on pęknie, czy nie, bo widziałem, że są zbananiałe. Ale jednak, jednak jakby chcieć remontować, a zakłady w Łucku miejskiego przewoźnika różne rzeczy robiły, więc być może jest tak, że nawet jakby pękła kratownica, to coś by może z tym robili. W przeciwieństwie do innych przedsiębiorstw na Ukrainie, gdzie na przykład, no nie powiem głośno, ale powiem, yy, powiem szyfrem, tam gdzie poszły konstale z Warszawy. No tam, yy, tam będzie ciekawie, ładnie mówiąc. Yy, jak pojedzie się kiedyś na konstale do, do tej miejscowości, pojeździć, popatrzeć, porobić zdjęcia, to na pewno będą w ciekawym stanie. Łuck to nie jest, yy, to nie jest, to nie jest kompletne dno. Bo tak jak do Jelczy kiedyś nie mieli części w Łucku i w Równym, to były różne patenty, a szczególnie w Równym. Ale w Łucku teraz, mówię, powtarzam się, ale chcę, żeby to wybrzmiało. Liczę, że skoro będą Jelcze, które nie mogą jeździć, a jest ich pięć, to jeden, dwa mogłyby pójść na części, szczególnie manuale, bo to fajne dźwięki, ale komfortowo odbiega. Chociaż mówię, to w Łucku jest taki problem, bo na przykład w Krakowie, e, znaczy no w Łucku i w Lwowie jest taki problem, bo w Lwowie też wozy przekazane z Polski nie jeżdżą jako regularna komunikacja miejska i szkoda. A na przykład w Mikołajowie, e, właśnie w e, miejscowości, gdzie jeżdżą, będą jeździć konstale z Warszawy, a już jeżdżą Solarisy przegubowe z Warszawy, przynajmniej jeden, e, tam na spokojnie można było na liniach komunikacji miejskiej zarobkowo używać, ale to właśnie, moim zdaniem to jest głupie, bo to właśnie chodzi o zarobkowy przewóz osób. Yy, oczywiście i pieniądze wpływające do, do, do powiedzmy do kasy miejskiej, no bo ja nie mówię w tej chwili o czymś takim, że prywatna firma dostaje powiedzmy Solarisa z Warszawy i zarabia pod siebie i ten, tylko to chodzi o to, i to jest dziura prawna na Ukrainie, że powinny być pozwolone dla przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej, powiedzmy w mm, Łucku, żeby wozić trolejbusa, autobusami, które nie zostały zakupione, a z pomocy humanitarnej, żeby sobie powiedzmy zapełniać lukę majątkową i zarabiać na siebie, yy, a są, jest to zarabianie powiedzmy sobie umożliwione.
E, dobry przykład, znaczy zły przykład i nie powinniśmy tak robić, ale przykład gospodarności w cudzysłowie. E, Mariupol. Mariupol i wozy przekazane z Petersburga. E, można mówić różne rzeczy, że to ma wymiar propagandowy, bo ma. E, I tym się nie sugerujmy, czy te wozy są dobre, nowe i tak dalej, ale chodzi o sam fakt, że można nimi jeździć, wozić ludzi odpłatnie, bo musi być odpłatnie, bo jakby było wszystko za darmo, to, to też ja, ja mam takie podejście, że co może być za darmo, to może być za darmo, ale pewne rzeczy nie powinny być za darmo, bo po prostu to jest zbyt duże zadłużenie, powiedzmy, dla samorządu terytorialnego. Przykładowo komunikacja miejska. Jeżeli ona jest za darmo dla określonej grupy osób, oczywiście emeryci w Polsce mają, tak, osoby od sześćdziesiątego piątego roku życia, dobrze mówię, no to to jest w miarę okej. Albo dzieci szkolne za okazaniem legitymacji, no to tak, ale że robimy całą darmową komunikację miejską, jak w Lublinie na przykład, no to to jest, to, to nie, to tak nie robimy. E, to jest y, duże obciążenie, chyba że miasto ma P K B per capita miliardowe, to wtedy może i tak, to na przykład ten, ale sami widzicie, że to nie jest tak prosto, bo na przykład w Dubaju chyba nie jest darmowa komunikacja miejska, a mogłaby być, jakby chcieli. Więc wcale nie jest tak, że komunikacja miejska musi być nierentowna. A jak ja sprawdzam, że może być nierentowna? Na przykład dobry przykład komunikacji miejskiej na Ukrainie, Winnica. Zobaczcie, w Winnicy yy, kupuje się wozy używane, takie jak lubelskie bębny Trollino. Yy, kupuje się tramwaje z, yy, z Zurychu. Tak dobrze mówię? Karpfeny i Mirage. Tak, z Zurychu. Eee, mało tego, modernizuje się Tatry na nowe w Winnicy. W Winnicy dostarcza się nowe trolejbusy, yy, Akia, tak, tureckie, na bazie ten. No to w Czerniowcach w sumie to samo, ale powiem szczerze, że yy, dużo lepszym, znaczy no to wiadomo, że musiała, ta, te zakupy z Akią determinowały jakieś tam przedwojenne jeszcze kontrakty w cudzysłowie sprzed roku, ale yy, moim zdaniem dla takich miast, tak jak robią na przykład w Czerniowcach, dużo lepszym wyjściem jest zakup dobrych używek niż yy, nówek, które są dziadowskie. Yy, no, yy, że tak powiem, yy, nie chcę, żeby mnie Z T M zgłosił za takie treści w Lublinie, ale yy, znaczy M P K. M P K dobrze zrobiło, moim zdaniem, kupując Jelcze, bo to były dobre używki. Mimo że ergonomiczne mało, to jednak yy, wozy trwałe, które cały czas jeżdżą, będą jeździć i są w miarę proste w serwisie. Znaczy pod kątem y, innych wozów. A kupowanie autobusów powiedzmy dwudziestu Yy, no, słabych jakościowo, żeby nie powiedzieć, że, że to jest zlewka kompletna. Yy, kupowanie dwudziestu autobusów słabych jakościowo i zastąpienie ich wozów, bo, bo, bo są niby nowsze, a no mówię, no, no proszę was, no przejedźcie się Ursusem i po prostu, ja mogę mówić różne rzeczy o Ursusie, bo już nie istnieje. Yy, co Artur Bus, nie wiem, bo nie jechałem, tak samo Neso, ale jeszcze, ale no słuchajcie, no, no, no ludzie, no szanujmy się, no. Autobus, w którym no, na YouTubie była nagrywana obsługa. Jelcz, który jest w stanie przejechać dwa miliony kilometrów, yy, po powiedzmy jakichś tam drobnych naprawach typu silnik skrzynia, no to wiadomo, że to się wszystko wykrzacza, bo Iveco, Iveco jest jakie jest, silniki czasami. Yy, czy skrzynia Voith, no to to jest to co wszędzie, ale konstrukcja jest pancerna, tak jak tych sto dwudziestek wysokopodłogowych, gdzie na przykład spokojnie w Białej Podlaskiej, gdyby nie yy, dotacje i gdyby nie musieli zakupić tej czwartej generacji, to by spokojnie te Jelcze jeszcze jeździły. Dokładnie z takim osprzętem jak tutaj, czyli Man plus Voith. Biała Podlaska, Toruń, Lublin, te wszystkie Jelcze by mogły jeździć, gdyby nie sztuczne wymiany taboru. Eee, no nie wiem, ja powiem szczerze, nie jestem zadowolony z tego, co się dzieje, ale ja kibicuję dlatego, że jak sobie pojadę do Łódzka za jakiś czas, e, liczę, że tak zrobię i może będzie nawet film e, z podróży. Znaczy za jakiś czas, za dłuższy czas, no myślę, że myślę, że za mniej niż rok, ale, ale tak myślę, że myślę, że dopiero po wakacjach. E, myślę, że bliżej, bliżej jesieni to się stanie. Bo zobaczymy, jak będzie się prezentowała sytuacja, <clears throat> wiadomo jaka. Eee, no, powiem szczerze, robi się coraz ciekawiej. Propos taboru komunikacyjnego yy, tam, bo to jest mieszanka wszystkich dobrych wozów z Polski. Wszystkich dobrych, jeszcze jako tako starszych wozów z Polski, mieszanka, tak mówię, Warszawy, yy, Torunia, Katowic, yy, Krakowa, tak, w Chmielnickim, Urbino krakowskie. No mówię, no Płocka, tak. Wszyscy co przekazali, wszyscy co przekazali, jest naprawdę bardzo dobrze, poza kapenami z Kalisza, ale kapeny to właśnie mówię. No powiem szczerze, ten film taki trochę o niczym wyszedł, ale y, jestem żeby, za tym, żeby dawać pomoc tą, y, bo y, nie wiadomo kiedy nam trzeba będzie, tak? Znaczy nie, mało tego, no to wiadomo kiedy trzeba było. W latach dziewięćdziesiątych wystarczy sobie popatrzeć na lata dziewięćdziesiąte. Ja mówię to co teraz, ale popatrzmy sobie na lata dziewięćdziesiąte. Gdyby, tak jak kiedyś mądre przesłanie było u Krzyśka Urbana Transporta Systemsa. Słuchajcie, gdyby nie, yy, gdyby nie yy, Gdyby nie many z Niemiec, no zakup- zakupione, nie przekazane, chociaż gdzie przekazane, to przekazane, yy, na przykład z Bremy, tak, do Gdańska wozy, czy do Lublina, Mercedesy akurat, tam było. Gdyby nie te Mercedesy, gdyby nie te many, o których był kiedyś odcinek z Lublina, to naprawdę i Karusy, i Jelcze, stare złomy, które były pognite, nie dałyby rady i by trzeba było zamknąć komunikację miejską i by ten. I gdyby nie ta pomoc humanitarna z Niemiec w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, pod kątem, znaczy no nie, no oczywiście żywności, tam no wojny nie było, więc nie była w takiej skali jak teraz, ale gdyby nie te autobusy z Niemiec, gdyby nie te wozy później kupowane i cały czas zresztą kupowane z Niemiec, yy, to nie pojechalibyśmy za daleko, więc po prostu czujmy się jako Europejczycy, takie jest przesłanie tego na koniec i po prostu yy, pomagajmy, tak? Korzystajmy z tego, że mamy dobrodziejstwa i nie można tak grabić pod siebie, bo, bo są ludzie, którzy potrzebują i, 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 i jak ktoś chce z miłośników, nie wiem, przejechać się do Łucka, to to przecież mało kosztuje. Jak ktoś chce, to naprawdę od, od siedemdziesięciu pięciu złotych można pojechać do Łucka. W cudzysłowie, jak to się mówi po lubelsku, karnąć się jakimś dobrym, dobrą sto dwudziestką czy jeszcze P R-ką, bo zostały trzy czy dwie i naprawdę bilet do Łucka, mówię, siedemdziesiąt złotych, a bilet komunikacji miejskiej w Łucku <laughs> parę groszy w przeliczeniu, więc naprawdę nie wiem, o co jest się bić. Cóż, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję ciekawy. Toruń dla przyjaciół w Łucku. Nietypowy miłośnik dla przyjaciół w Łucku i na Ukrainie i Polska dla przyjaciół w Łucku i na Ukrainie. Dokładnie, o to hasło powinno wybrzmieć. To, co jest napisane po polsku i cyrylicą. Także dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.